Jakoś nie wierzę w to, żeby to miało być w tym pierdzielniku tutaj. No tu nawet skrzynię, o. Jeszcze jeden. Tu nie ma. No to kurwa. Tam jest jeszcze jakiś budynek. Tu sprawdziłem. Nie wiem, może tu? Ja pierdolę. No inaczej tego się skomentować nie da, nie? A przynajmniej będę wiedział, że w tym miejscu to jest do znalezienia, nie? Patrzcie, jak oni szybko padają, nie? 40% więcej damage'a w nich waliłem, bo mam skilla, nie? Wziętego. Patrzcie. Zwiększa zadawane obrażenia o 10% za każdego wroga ogarniętego burzą lodową, nie? 40% więcej dostawali. Fajny skillek. A burza lodowa jest moim zdaniem najlepszym z tych wszystkich, które mam. Ewentualnie jeszcze to Q, które się nazywa jak? Mroźny podmuch. Bo lodowe kolce są takie średnie. Dobra, na dwójce. Udaj się do jutrzenki i pokonaj usuniętych, by przynieść ulgę. Dobra, luz. Ile ich mam? A, i skrzynia jeszcze, dobra, git. Tu nie ma. Są dwie.
Tu jest trzecia. Tu jest czwarta. Tu jest piąta, teraz tylko zebrać grupkę i 7 ściągnąć i jest. Dobra, jeszcze 3. Wiecie, co jest zajebistego w tym, że gra się na odległość w tej grze? Taką rękawicą albo laską życia, albo łukiem nawet. Że wystarczy w tej grze tak naprawdę uderzyć 2 razy postać i macie już tak naprawdę zaliczone jakby bicie tej postaci, nie? Nie musicie go bić dalej, nie? A osoba, która nie ma łuku, laski życia czy tej lodowej rękawicy, to musi, kurczę, do każdej takiej postaci podchodzić, nie? Więc traci sporo czasu na to. Dobra, idziemy niedźwiedzia jeszcze ubić. Zanim pójdziemy do miasta. Oj. <laughs> Sorry, nie patrzyłem na mapę. Byłem w plemionach teraz. Tak to jest, jak się gra w 3 gry naraz.
Dobra, ten niedźwiedź to tam jest easy, bo mam go tylko ubić. A, i oskurować. O, no to... Z tym może być mały problem, zależy ile tam będzie osób, nie? Jak szybkie mam palce. Do tej pory, za każdym razem jak klikałem w skurowanie, to się udawało. Bezproblemowo wziąć i oskurować zwierzynę, którą potrzebowałem. Czy ja jestem w stanie już wrócić do gospody? 24 minuty. O kurwa. Niezbyt mnie to cieszy. No i na co ci te uniki? Najgorzej, bo zrobię te questy i będę musiał dymać z buta potem do osady. Where do I get the blue bottle for fast travel? Chłopie, ja mam tego 1000, ty naprawdę tego nie możesz uzbierać, żeby mieć szybką podróż, byku? Lol, nie wiem jak chłop to zrobił, nie? Jak można tego nie mieć, nie? Ja mam tego 938 na 1000, nie? I praktycznie tego nie używam.
Najważniejsze w biciu moba, który jest do zebrania, do oskurowania, a respi się jeden przez, nie wiem, pół godziny, jeden na pół godziny, jest to, że w momencie, w którym zostaje mu mało HP, podchodzicie do miejsca, w którym on stoi i próbujecie już klikać E, żeby go bić. Bo inni są na tyle głupi jeszcze w tej grze, że będą tak czy siak próbierali i go bili do końca, nie? O! Zobaczmy, co mamy w EQ. To jest do wydupienia, bo tym nie gram. Gorsze, gorsze, gorsze. Nie gram, nie gram. Gorsze, nie gram, nie gram. Gorsze. Siła i zręczność. Nara, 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 nara. Int plus 7, plus 11 wygrywa. Int plus 8 wygrywa. No i dobra. I tak jak mówię, nie? Niedźwiadek się respi w tym miejscu, bo już tu dwa razy byłem na nim. Więc sobie czekacie, nie? Misiek, respi się. Turururum, turum, turum. Zostało mi tylko to tak naprawdę, nie? Z tych questów, które są na tej mapce.
Mam go. <laughs> Nara. <laughs> Oskurowany jest. Tutaj to i tak jest easy. Bo na tym. Bo na tamtej miejscówce, gdzie jest niedźwiedź, tu, to tam po 20-30 osób kurna bywało, nie? Tam po 20-30 osób bywało na tego niedźwiedzia, to sobie wyobraźcie, jak tam jest trudno ściągnąć, nie? Tego miśka. No niestety muszę teraz z buta dymać do tego. Do miasta. No to run yellow. <coughs> Sorry. 15 minut mam, żeby tam dojść. Więc nie będę 15 minut stał na dupie w jednym miejscu.
Tyrym, czosnek, tyrym, tyrym, tyrym i marchew. A jak byłem w mieście teraz, to oddałem do miasta wszystkie rzeczy związane z jakimś tam umacnianiem, gotowaniem i tak dalej, nie? I teraz mam w tej chwili 372 skóry, nie? To się naprawdę w ciul łatwo zbiera. Pęd duszy. Wodę pitną też można zbierać, bo ona się przydaje do questów. Więc zawsze jak przechodzę przez wodę, to parę razy kliknę. Trochę to czasu nawet nie zajmuje, dużo w sensie. No i co się, rychu, rzucasz? Dobra, trzeba tu jakoś przejść. Ten nawet ruszyć się nie zdążył, nie? Tyle dostał na turban. Tym, tyrym, tym, tyrym, tym. Niech po 33 leci do rękawicy, do expa.
Więc warto czasem w nie walnąć. No, chłop nawet nie zdążył uderzyć raz, nie? To jest właśnie różnica między biciem na daleko, a biciem na blisko, nie? Na daleko na spokojnie sobie weźmiecie, poubijacie moba, a gościu na blisko musi podbiec. I zanim on podbiegnie, to wy już go zaciukacie. Dobra, lecimy do miasta, oddać to, co mamy zrobione. I zobaczymy, co nam tam dalej wyskoczy. Czy jakiś quest jeszcze fabularny, poboczny. Czy możemy udawać się już na następny obszar zaraz. Następnym obszarem będzie na północ chyba, jeśli się nie mylę. Tak mi się coś wydaje. A nie, tu będzie na lewo teraz, trzeba pójść. Tu mam jakieś questy do zrobienia. Tu też w sumie mam, ale tu mam już jakby dalej kontynuację, nie? No i tu mam ciągle na instancji 3 questy, ale to zostaje. Dobra, jesteśmy na miejscu, więc po kolei. Standardowa rundka po mieście. Tu nic. Tu nic. Tu nic. Tu mam teoretycznie to do zrobienia, ale nie mam ryby.
Powitać, jakie przynosisz wieści? Broszka powiadasz? Nie.
Wiecie. Broszka powiadasz, jest bardzo ładna, ale dlaczego dajesz mi ją mi? Tekla chciała, żebyś to miał.
Ona... To znaczy, że... Nie wiem, co powiedzieć. Wzruszyłem się. Wystarczyło przestać się tak narzucać. Dziękuję, to wiele dla mnie znaczy.
Wiele dla mnie znaczy to ten długi płaszcz. Pytanie, czy będzie dobry. Ukończ zadanie. No. Jakie gówno. Oh, ale gunwo. Fajne jest to, że jak zostawiacie coś w magazynie, to wtedy i tak to możecie sobie wziąć i przerabiać, nie? I do questów też wam się to odda. Nie musicie tego mieć w EQ.
Na twój widok kamień spadł mi z serca. Wyłomy skażenia pojawiają się coraz częściej. Musimy działać szybko.
Ukończ zadanie.
Skażenie szerzy się na Eternum. Nie możemy pozwolić, by przelało się przez nasze mury.
Co dalej?
Alchemik Olivera zbadał medykamenty Olkota i twierdzi, że jesteśmy na dobrym tropie. Uważa, że dzięki żółci, którą udało ci się pozyskać, będziemy mogli odeprzeć, a być może nawet zniszczyć skażonych.
Powinniśmy to sprawdzić.
Tak, mam dla ciebie kolejne zadanie, jeszcze gorsze od poprzedniego. Musimy nasączyć to mięso żółcią zagubionych i... Proszę, zanieś to do beczek z klejkiem w kamieniołomie w Czarnej Skale. Miejmy nadzieję, że gdy skażeni to zjedzą, zginą marnie.
Przyjmij. Ja muszę tych eliksirów mieć. No, mogę dwa wytworzyć, to zrobię.
Dobra. Podejdźmy teraz do tablicy, bo trochę questów tu zrobiliśmy. 4. Okej. Tu jest do oddania jeszcze.
To się nazywa gest. Chciało ci się wyprawić aż do Jutrzenki i przynieść mi te pamiątki. Dziękuję. Dzięki tobie i Cecilii znów czuję się sobą.
Dobra. 800 expa tylko za to, nie? Dramat.
Przekażę sędziemu Clarkowi, że już nie musi się sam wszystkim zajmować. Jestem gotowa zrobić to, co do mnie należy.
Mapa. Dobra, i frakcyjne do oddania. Już widzę, że jakieś questy mi się pojawiły.
Światło przymierza goreje w twym sercu.
No dobra, rozejrzyjmy się po mapie. O, teraz to mam z dupy trochę. Znowu niedźwiedź jest do ubicia. <laughs> A nie, to nie niedźwiedź. Ile jest czasu do tepnięcia się do tej osady? 5 minut. Czyli jakbym wziął i poszedł tutaj i tutaj, to potem jak tu będę, to mogę się tepnąć do osady i zrobić tak. Questy, ma to sens. Dobra, czyli idziemy na jedynkę. Jeszcze zajrzę na szybkości do składzika. Kurwa, zaraz mi się składzik przepierdzieli na maksa. Będę musiał poprzerabiać, jak wrócę. Rzeczy tutaj.